No ale ja nie chcę, żeby pan to wykorzystał.
No nie wykorzysta, no.
Niech pan, wie pan, niech pan wie dla siebie.
Dobra.
Niech pan nie wykorzysta. Wie pan co?
To ja zjem ciasteczko.
Bo wie pan co? Bo pan mi krzywdę zrobi.
No nie, to spokojnie.
Moralną. A
Dobrze, nic nie
Dobrze,
ja nie
wykorzystam.
nic nie wykorzystamy.
chcę. Bo ja jestem dla was szczera i was uczę.
Dobra, to dalej.
To, żebyście wiedzieli dla siebie, ale to, żeby nie robić z tego no, jakiejś publikacji czy coś.
Dobra.
Macie chyba. Masz fajki?
Jedno.
Słuchajcie. No ja mówię tak.
A nie, masz mało.
Już tak kupimy gdzieś.
Więc nic mi nie daje na to gardło.
No.
Ja mówię o alergii, daje mi flonidan.
My zajaramy.
Nie palcie papierosów, bo ja pójdę stąd.
Ja muszę zajarać.
Nie, musimy zapalić.
Ja nie chcę, ja nie chcę.
A będziemy tam dmuchać do góry.
Tam dmuchamy. Pani niedaleko.
Trzeba zajarać i tyle.
Ale to ostatni. Pani mówi dalej z Flonidanem.
Nie no, mam obiekcje. Może skończę trzy zdania i dam wam spokój.
Niech pani mówi dalej.